Siema, siema, z tej strony oczywiście Elvisoo, witam was moi kochani bardzo, ale to bardzo przeogromnie w kolejnym odcinku na moim kanale. No i uwaga, uwaga, sobie to właśnie dzisiaj wbijam na serwa i właściwie sobie dzisiaj jeszcze nie zdążyłem nic zrobić, a tu od razu napiszę Agentix, Elvisoo wbija do nieba, jest jakaś sprawa, więc właśnie jakoś teraz w tym odcinku polecimy sobie w kierunku agenta, ponieważ tego co właśnie mi pisał, jest jakaś serio ważna kwestia, którą musimy poruszyć, więc zaraz jakoś właśnie sobie do niego popłyniemy. Z mojego to właśnie pięknego, pięknego gościu wypływu, flagi Ameryki są to właśnie ogarnięte, a my pójdziemy sobie jakoś właśnie jeszcze w kierunku kolegi agenta, zobaczymy co niego chodzi, właściwie jaki ma dla mnie jakiś interesik, coś chyba w tym stylu mówił, nie mam pojęcia, więc zaraz zobaczymy właśnie o co mi tutaj chodzi. Ty właśnie sobie płyniemy moją piękną rzeczką, która prowadzi właśnie do tunelu Agentixa, który sobie też właśnie tutaj obecnie buduje taki port, tylko no akurat, że jego port nie jest w najlepszym stanie, bo jest dopiero w budowie, okej, to nie jest u niego najlepiej, więc, więc teraz jakoś właśnie wejdźmy, okej, sobie właśnie jakoś teraz zaparkujemy i polecimy sobie właśnie jakoś tutaj do jego chaty i zobaczymy, o jaką ma sprawę, więc właśnie tutaj jakoś w tym momencie ziomeczki, subskrybujcie kanał, bo jest to bardzo ważne, chore nowe epickie, epickie odcinki codziennie z nowej serii z Survival, więc właśnie ziomeczki, subskrybujcie i dzwoneczkujcie, bo jest to bardzo ważne, a w tym momencie uwaga, uwaga, każda osoba, która strzeli suba i dzwona i napisze w komentarzu drzewo, otrzyma ode mnie serduszko, ale to oczywiście będę sprawdzać, więc tutaj bądźcie, jeśli właśnie chodzi o reguły uczciwi, a jest szansa na, na serce, więc lecimy. Okej, tam się chyba sobie jakiś tam kolega biega, dobra, zobaczymy zaraz, o co tu właśnie chodzi, bo nie mam pojęcia, ale okej, nas tu nie ma, żeby nie było, nas tu żeby nie było, właśnie nie ma. Okej, teraz cyk i teraz cyk i teraz cyk, okej.
Jaki pyszny chlebek.
Niech on teraz tu wbije, niech on teraz wbije do tego pokoiku, gdzie jestem pomóc, to się zdziwi, okej, naprawdę, lol.
Mm. Jaki dobry chlebek.
Agentix!
Jaki pożywny, taki pszenny.
Agentix! Pomocy!
Bardzo mi smakuje ten chlebek.
Agentix, pomocy! Pomocy! Ej, co mnie te, czy teraz wyszedł? Halo, Agentix! Tu jestem w twoim domku! Czy mnie teraz olewa, czy to nie mam pojęcia?
Nie, czy ja tam słyszę tego frajera?
Halo! Pomocy!
No nie, no.
Pomocy! Pomocy!
Co ty tu robisz?
Co ja teraz zrobię, Agentix?
Nie wiem, bardziej zastanawiam, w jaki sposób się tutaj dostałeś.
No, zbiłem szybę i postawiłem od nowa, nie? Halo, stary, pomóż mi.
Aha.
Stary, no pomóż.
Nie no, ja szyby nie będę niszczył, ona jest za droga.
No zbij szybkę, stary, no zbij szybkę!
Yy, nie, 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 nie dotykaj jej, nie dotykaj jej, nie dotykaj jej.
Zbij szybkę, bo ja ją zbiję! Dobra! Lekko tylko porysowałem, stary, dobra. Otwieraj to i mów o co chodzi, stary, bo chcieliśmy do ciebie przyjść.
A, kazałem ci do mnie przyjść. A, okej, okej, dobra.
No ale wpierw nie uwolnij, chłopie!
To poczekaj, to zaraz ci wytłumaczę, ale no, musisz jakoś stąd wyjść.
No dobra, to wychodzę, chłopie, dobra!
Ale nie, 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 nie.
Wydostałem się, ej!
Nie.
Okej.
Odkupujesz te szyby pierw.
Ale to nie jest moja szyba, po co miałem odkupować?
Odkupujesz te szyby, raz, dwa.
Dobra, sami kazaliśmy, że kiedy zobacz, nie, nie było śladu, zobacz, nie było śladu, nie? Masz tutaj, stary, masz lilię, pochodnie i stary mówię o co chodziło i dlaczego miałem na ciebie wpaść.
I czemu jeszcze to popsułeś? Nie no.
To, bo to jest, stary, dość ważna kwestia, stary.
Dobra, dobra, to chodź, chodź, idziemy, idziemy.
Gdzie idziemy, co, gdzie idziemy? O, proszę bardzo, właśnie widzę, że amerykańsko.
Okej, masz siekierkę?
E, masz siekierka, co?
Dobra, to chodź, lecimy.
Ale wpierw stary wyjaśnij mi, o co chodzi i dlaczego miałem na ciebie przyjść. Wyjaśnij mi, Agentix.
Dobra, zaraz ci wyjaśnię, zaraz ci wyjaśnię, tylko pierw chodź, polecimy, pokażę ci, o co chodzi od razu, co nie?
Nie mam pojęcia, o co chodzi, stary, ale okej, zróbmy to.
Dobra, widzisz tą farmę?
Dobrze. No to jest moja farma drzewek.
Łap i złotko i mi, jedno złoto i mi to przynieś.
Uuu. Dobra, stary, ale nie wiem, czy, czy to już u mnie tabliczki, stary, ale zobacz, tu są właśnie tabliczki, które mówimy, że za skorzystanie z farmy płaci się dwie sztabki złota.
Całe drewno.
A, a tam jedno złoto ci dam, jeszcze więcej rzeczy zobaczysz.
Więc stary, dorzuć. Dorzuć, ale... Czy... Ale wyjaśnij mi, stary, czemu mi w ogóle płacisz teraz golden? Co wyjaśnij mi, Agentix?
E, zobaczysz, zobaczysz, teraz leć zetnij.
Wyjaśnij mi. No ale wpierw wyjaśnij, no to halo, ty, przecież mówię teraz po raz piąty, no stop, halo, mów, o co chodzi?
No.
Wyjaśnij, Agentix, dla, dla, dlaczego mi każesz teraz coś robić, Agentix? No stary, gadaj, gadaj w tym momencie, gadaj, chłopie, bo zaraz nie wytrzymam nerwowo.
No. No bo, bo jeżeli coś zrobisz dla mnie, to dostaniesz jedno złoto, no gościu.
To jest taki deal? I tak, i, ale to tylko drzewka, czy coś jeszcze?
Taki deal. No zobaczymy, jak się wpiszesz, to może coś więcej.
Coś jeszcze? Ej, dobra! I tak w ogóle nie wiem, czy wiedziałeś, ale to jest właśnie, uwaga, uwaga, nowa ścieżka, która prowadzi do mojej przeepickiej stajni, stary, zobacz sobie to. I tam sobie właśnie mieszka mój konik, którego jeszcze nie znasz. Ale zobacz, nazywa się on Gienio, to jest Gienio.
<laughs> To, co to jest? Jakiś stok narciarski?
To jest Gienio, zobacz, znasz go chyba, nie? Dobra, właśnie to jest, i właśnie, moi drodzy, właśnie tą tutaj właśnie stajenkę budowałem sobie na swoim odcinku na drugim kanale Elvisoo Games, którego właśnie wam go bardzo polecam, macie do niego właśnie link w opisie i w karcie, więc właśnie wam go również polecam, subskrybujcie, bo jest to bardzo ważne.
Eee,
Lecimy po trzydzieści tysięcy subów, Agentix, zaraz, stary, wiesz co? Agent, ale ja miałem dla ciebie coś tam skopać, nie chcesz, żebym ci to kopał? Agentix czy...
no nie no, właśnie miałeś lecieć, no kop, kop, raz, raz.
To zostaw Gienia, chodź, lecimy, agent, chodź, chodź stary, lecimy, spoko, ale powiedz mi, ile tych drzewek potrzebujesz, co?
No całe, lecisz.
Bo chyba nie dałeś, dobra stary, ale zobacz, za jedną sztabkę to mogę ci ewentualnie zrobić połowę, okej? Będzie spoko? Połowa?
E, no i całe to całe.
Ale nie widzieć, ale czy ty jesteś, Agentix, ślepy, czy to przecież tam przecież napisałem?
Ale zobaczysz, jeszcze ci się to zwróci dzisiaj.
Mów, że zwróć, okej, no to spoczko, skoro to jest taki właściwie tutaj w ogóle odcinek, że ty mi będziesz płacił, a ja będę wykonywał zadanka, to będzie nawet spoko. I ciekaw jestem właśnie, ile w tym odcinku zrobię, więc właśnie ziomeczki na odcinku bądź do końca. Zobaczymy, ile zrobimy, bo jest na to, powiem wam, że dość spora szansa, że sobie zrobić sporo. Więc teraz cyk, cyk, w ogóle tutaj moja siekierka ma już w ogóle dopiero połowę użyć naprawdę. Deksowa na cztery, okej, to był błąd, ale jednak nie, więc teraz tak, teraz tak, okej, gościu, lecimy, Agentix, no i powiem ci, że no, jedną drzewko to właśnie już mamy, jeszcze tutaj jest ich parę, i może byś mi pomógł, to byłoby szybciej, wiesz?
Nie, ja myślę, że ja sobie poczekam jednak i sobie popatrzę.
Powiem ci, że nie znam na, na tym właśnie tej ser serwerku bardziej leniwej osoby niż ty, wiesz, naprawdę, to się właściwie każdy stara, ogarnia sobie temeczkę, to po prostu mówisz, no okej, masz tutaj jedno złoto i weź to zrób za mnie, okej, to jest powiem ci, że nawet śmieszne, okej, serio, to jesteś taki po prostu leniwy i tyle, gościu.
Dobra, poczekaj, ja se leżak ogarnę, oki?
Nie, to byłoby nieuczciwe. Agentix nie, bez żadnego leżaka, serio, to nie są stary jeszcze wakacje.
<laughs> Jak to nie, jak tak? Kurde, masz krem z filtrem wrzucić?
<laughs> Nie, obecnie nie mam kremu ale mam dla ciebie perełeczkę, jak chcesz, za, za chwileczkę. Serio, Agentix, stary, weź się ogarnij, naprawdę, bo to...
Ja se leżę na leżaku, ty, ty teraz pracuj, ja se dzisiaj odpoczywam.
Ale... Ale... Ale wiesz, to nie za to, nie? Wiesz o tym, czy nie wiesz? Bo naprawdę powiem ci, że no... Powoli nie ogarniasz, kolego, powoli nie ogarniasz, więc teraz tyk.
<laughs> Lol, zobacz, zobacz jak tu jest ciepło. pięć stopni na dworze, ja już tutaj sobie mogę odpoczywać.
No panie, normalnie teraz mamy tutaj fajrancik, nie no. Tylko no powiem ci, że to właśnie dwa drzewka, więc trochę właśnie się taka lipa. Ale trudno, okej, lecimy, zróbmy to serio, czas właśnie się wzbogacić, więc teraz cyk, gościu polecił sobie właśnie jakoś właśnie szybko na górę. Okej, i kupujemy właśnie sobie to jakoś dalej.
Dobra, wiesz co? Chyba tego drewna starczy, jak już to skopiesz.
Wystarczy, no mam tylko już ponad dwa staki, nie? Więc może już starczy, co? Co myślisz?
Okej, dobra, dobra.
Tylko właśnie to, to, to sobie właśnie tutaj te jedno drzewko dokończę.
Co to za głupi jeż jakiś dziwny? Co to jest?
Jaki jesz? Co? Jaki jesz?
Jakiś jeż różowy mnie bije, what the...
Jaki jesz? Co?
Co jest? Hej, co?
Endermite! Nie bij go! <laughs> Stary, nie bij go, nie bij go! A.
Za głupi jeż.
Agentix, ale... Ale, ale to nie był jeż, wiesz o tym, to nie był jeż!
To był jeż.
Jeże nie są fioletowe, Agentix, halo!
To był jeż. Szkoda, że nie miałem jakiegoś pomidora, kurde.
Od kiedy on gra w Minecrafta? Nie mam pojęcia, ale okej, trudno, ziomeczku. Zlecimy sobie właśnie teraz jakoś to drzeweczkiem jeszcze, sobie, sobie jeszcze właśnie zaraz jakoś posadzimy i polecimy. Dalej sobie właśnie się jakoś wzbogaci, więc teraz cyk się właśnie było jakieś wyjście, więc teraz tędy sobie polecimy i owędy, dobra. Lecimy teraz właśnie jakoś jeszcze szybko drzewka. Aha, bo nie mam sadzonek, więc kiedy indziej. Dobra, Agentix, stary spoczko, więc teraz gadaj, agent.
O, to już skończyłeś pracować, tak?
Tak, skończyłem, więc teraz gadaj, co mam zrobić dalej, co?
Okej, dobra.
Za golda oczywiście.
Dobra, to teraz łap złoto i idziesz za mną.
A tego drewna nie mo- mogę sobie wziąć, tak?
Tak, tak. Poczekaj, ale nie, drewno to jest dla mnie, no co ty myślałeś, że co?
Tak? A, okej, no powiem ci, że no jest teraz troszkę przykro, ale no trudno, okej, to łap story, ja łapcę właśnie te, te, te całe drewienko. Oczywiście to jest to drewno całe, żeby nie było, nie calutkie.
Okej, dobra, to chodź, chodź.
Okej, to stary, co byś ode mnie chciał jeszcze, co?
Yy, to teraz może, wiesz co, jak ci dałem to złoto, znajdź mi jakąś ładną plażę.
Gadaj, śmiało. Plażę. No tam jest plaża, zobacz, tam jest taka ładna plaża, widzisz ją? Tam jest właśnie.
A tutaj tak średnio, taka miejska, taka, wiesz, bardziej, e, tak, piaskowa, bo inna to...
A musi być piaskowa?
Chyba że ładna taka dzika będzie, ale to zależy.
Eee, to chodź. Dzika, to aż który lecimy, bo powiem ci, że znam, znam takie właśnie jedno ładne miejsce.
Ale musi być na niej ciepło, nie może być w tym lesie, pamiętaj.
Stary, tam jest wyspa, rozumiesz? To wyspa, plaża w jednym, co ty myślisz, co?
O! Dobra, tutaj jest ładnie, tu jest ładnie.
Sztabka złota, sztabka złota.
O, nie, nie, ja już ci dałem ją przecież, żebyś szedł tutaj.
Ale ona przecież była za to drewno, stary.
Ale nie no, żebyś tu szedł, teraz to... O, jeszcze ci się wynagrodzi, więc myślę... O, masz jedną sztabkę złota za to, żeby tutaj wyrównać trochę teren, żebym mógł sobie leżak rozłożyć.
Mm. Wyrównać teren? Okej, dobra, stary, spoko, powiem ci, że jesteś mega dziwny, no ale powiem ci, że no skoro płacisz, skoro płacisz, to czemuż by nie? Ważne, że ty właśnie się właśnie wzbogacę i kiedyś będę cię bogatszy.
Okej, dobra. Od razu...
Dobra, cyk, już i cyk.
To od razu stop, stop, stop.
No, wystarczy?
Już możesz mi leżak mi rozłóż.
A to będzie kosztować, wiesz?
E, nie no, to, to chyba za to, że już tutaj, no to bez, nie bez przesady, okej.
Dobra, udało się, udało się, to właśnie masz ten kozacki leżak.
Okej, dobra.
Teraz co zrobić, co?
Hmm, co by tu zrobić?
Co zrobić teraz chcesz, co? A ja wiem, co chcesz, wiem, wiem co chcesz.
Hmm. O, wiem, wiem, stary, poczekaj.
Nie, Agentix, nie, ja, ja wiem, co chcesz.
Nie, nie, ty nie wiesz, łap.
Nie, ale ja wiem, czekaj.
Łap złoto i teraz będziesz trzymać tego kotleta i jak zgłodnieje, to mi go rzucisz, bo mi się go nie chce trzymać.
Mhm. <laughs> Okej, dobra, Agentix, zróbmy to. Ale wiesz, tak...
I to jest życie.
Agentix, a, a wiesz, jakbyś jeszcze chciał?
Czego?
Żeby w tym momencie każda osoba strzeliła oczywiście follow na moim Instagramku, Elvisoo podłoga oficjalnie, więc właśnie go bardzo polecam, macie niego link w opisie, tam właśnie macie moje zdjęcia, więc właśnie macie, tam go bardzo polecam, bo to są serio moje fajne foty, więc Agentix spoko, no mam tego kota cały czas w łapie, okej? Uwaga, zombie cię atakuje, daj hajs, a cię bronię, daj hajs szybko, daj hajs, a cię bronię, szybko daj hajs.
To jest.
Uratowałem ci życie.
Okej, łap, łap, łap.
Okej, to jest genialny biznes.
A, dobra, chcę się wykąpać, chcę się wykąpać, to wskakuję.
To łap, no.
O, okej, dobra, fajnie się tu pływa w ogóle.
Mhm. Też mogę, a, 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 a też teraz mogę się teraz wykąpać, czy nie mogę?
U. Możesz, możesz, tylko nie, nie tylko w swojej strefie, w swojej strefie, tutaj, tutaj, w strefie bez piachu.
Okej, dzięki. A gdzie jest moja strefa? Dobra. Dobra, Agentix, ty stary, mów, czego byś jeszcze chciał takiego bardziej survivalowego, to bo stop, stary, stary, to właśnie powiem ci, że troszkę się zbyt w tym właśnie wyolbrzymiasz, wiesz? Mów, stary, co mam dla ciebie zrobić?
Hmm.
Wykopać kopla, na przykład, nie wiem, coś zrobić z tym twoim tunelem, na przykład nie mam stary pojęcia, po prostu mów, okej? Mów, czego byś ode mnie właśnie wymagał, ponieważ już koniec tego fajrantu, okej, stary, lecimy.
Hmm. Dobra, to, to chodź do wioski, chodź do wioski.
No dobrze, ale gdzie dokładnie?
E, Nie wiem, gdzieś tutaj do wioski jakiegoś villagera musimy znaleźć.
Ale po co ci villager teraz, to? Po co ci on jest?
<laughs> Zobaczysz.
Ale nikogo to właśnie nie, nie, żeby nie było, nie będziesz bił, żeby nie było Agentix, serio, nie, żeby nie było, nie? Więc lecimy, spoko.
Nie, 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 ja nikogo nie będę bił, ty będziesz.
Właśnie też widzę, jakaś Aberka jest. Nie będę nikogo bił, serio, nie! Przecież, to, przecież Abra będzie wtedy wrócić z miasta, chyba o tym wiesz.
<laughs> No nie, no.
Nie, nie będę nikogo bił. Pamiętaj, że to jest non stop moja dobra wola i ja to robię z samej własnej chęci.
O, dobra, dobra, mam pomysł. Widzisz ten budynek tutaj?
Tak.
Rozbierz go.
To oczywiście, że nie. Oczywiście, że nie.
Rozbierz go.
Nie będę niszczył miasta.
Dlaczego?
Nie będę niszczył gościu miasta i tyle. Normalne stare kwestie.
Wiesz, co jest w tym budynku, czy nie?
Stary, ja mówię o normalnych kwestiach survivalowych, okej? Więc stop, serio, stary, stop! Co byś chciał?
Dobra, to, to inaczej.
Co byś chciał, Agentix?
To widzisz tego creepera i kurczaka?
Tak?
Masz jakąś zapalniczkę może?
Nie! Jest stary w ogóle, czekaj, a...
A nie, a nie, dobra, tego się nie da zrobić, kurde.
A miał być może stary, nie wiem, jakoś e, teraz trzy żelaza? Masz stary trzy żelaza?
Dobra, yy, no nie mam, nie mam.
Pytam się. No nie, wiesz co, stary? Zróbmy coś survivalowego, przecież, przecież weź się ogarnij, przecież mówię ci po raz chyba piętnasty. Okej, zróbmy coś, ale survivalowego.
Ale co?
Weź się ogarnij, Agentix, co mam dla ciebie zrobić, co?
Dobra, to przynieś mi dużo jedzonka, bo głodny jestem.
Okej, dużo jedzonka, to chodź ze mną, Agentix, właśnie jakoś tutaj ze mną, polecił sobie właśnie tutaj w kierunku mojego domku, ponieważ nie wiem, czy wiesz, ale mam swoją właśnie prywatną farmę e, krów belgijskich, wiesz o tym, Agentix?
Belgijskich mam nadzieję, że mi smakują, bo jak nie, no to wiesz, to masz przypał.
No to jest to najbardziej ekskluzywne mięsko w ogóle w mieście, więc tym bardziej. Tutaj właśnie widzę, że też Abra sobie flagę U S A wywiesił, widzisz, jak, widzisz, jak ładnie to teraz wygląda?
Bardzo patriotycznie.
Panie, picobello, nie wiem, teraz są jakieś tutaj w tym kierunku, spoko, skaczemy, o, chyba, chyba przeżyję, dobra, nie umarłem, więc to właśnie, ile, powiedz mi, ile tego chcesz, co? Ile chcesz?
E, ile po prostu mogę, no chcę jak najwięcej.
Ile możesz, ale powiem ci, że okej, ale to już będzie kosztowało trochę więcej, wiesz, bo jest tutaj po prostu mnóstwo.
A, no nie.
To daj jeszcze, stary, wiesz co? Jedną, a dam ci tego po prostu mnóstwo. Dobra, spoko, stary, stary, pasuje mi, okej, ale, ale, ale wiesz co, jeszcze jedną, ostatnią, okej, ostatnią.
Proszę.
Bo to będzie stary sporo mięsa, dobra, więc teraz cyk, jest, jest, widzę odcinek, tyle golda w ogóle, wow, nie, dobra.
Okej, łap.
Siema do krówki, ziomeczki, bardzo mi tutaj właśnie jest przykro, moje krówki belgijskie, ale klient płaci, klient wymaga, nie, więc teraz tak, teraz tak i teraz tak, no. Powiem tak, sprawia mi to wielki ból, ale, ale chyba musimy, okej? Chyba musimy, to jest wszystko dla dobra mojego portfela, okej? Więc teraz tak i teraz tak, okej? No. Chociaż skóry nie chciał, okej, chociaż skóry nie chciał, więc teraz tak i teraz tak, okej. Dobrze, tak mówię, to właśnie myślę, że wystarczy, bo to jest tego mega dużo, okej, mega, więc teraz tak i teraz tak, okej. Okej, Agentix, wiesz co? To łap! Proszę bardzo, Agentix, to jest właśnie tutaj kolego dla ciebie, wszystko, picobello, proszę bardzo.
Okej, ale czemu to jest nieupieczone?
No chciałeś jedzonko, chciałeś, chciałeś dużo jedzonka, to masz dużo jedzonka.
Przepraszam, no halo.
Nie mówiłeś jakie jedzonko, po prostu chciałeś dużo.
A, ale to, to upiecz mi, no co ja będę jadł?
Upiec ci, a dobra!
Surowe?
Chłopie, no, no pewnie, to chodź lecimy, spoko.
Surowe?
Ty właśnie też mam flag, flagi Ameryki wieszone, spoczko. Dobra, i też nie wiem, czy widziałeś, ale w moim e, tym właśnie domku powstało Muzeum Drzewa Dębowego. Widziałeś, jakie ładne?
Czy nie widziałeś to?
Eee,
Co? <laughs> Czy nie? Czy, czy ci się podoba, czy nie?
nie wiem, takie, takie średnie jakoś.
Czekaj, wiesz co, zaraz ci właśnie jeszcze jakoś szybko ogarnę, to właśnie te jedzonko. Teraz tak i teraz tak, okej. Następnie to właśnie teraz podzielimy szybko na cztery. Okej, to, to właśnie podzielimy na cztery, idealnie to właśnie będzie, więc teraz cyk, teraz cyk, teraz cyk i teraz cyk, dobra. Udało się, to mam tego troszkę jednak też widzę, że zbyt dużo, ale trudno. Okej, Agentix ogarnięte, mięsko zaraz będzie. Czego byś teraz jeszcze chciał, co? Co?
Hmm.
Hm?
Hmm, pomyślmy, pomyślmy. Dobra, poczekaj, co ja mogę tutaj chcieć?
Ale zaraz nie masz bez nocy jednak, więc wolałbym jednak teraz właśnie teraz być jakoś w domku, nie? Czego byś Agentix chciał, stary? Mów, zaraz będzie właśnie gotowe jedzonko. Tu mam nie wiem, czy też widziałeś, ale swoją sypialnię. Widziałeś ją, stary, czy nie widziałeś jej? Po, po remoncie, teraz tu jest tyle dekoracji, że chłopie, zobacz, jak ją wykończyłem, czy to w ogóle widzisz, stary, przecież to jest piękne, okej?
O, poczekaj, no może nie widziałem nawet.
Podoba się?
Co my ty tutaj masz w ogóle, zobaczę sobie.
Wszystko jest puste, okej? Wszystko jest puste. Serio, nie sprawdzaj.
Aha, ja już, ja już cię znam.
Wszystko, wszystko jest puste, Agentix, wszystko jest puste. Wszystko, naprawdę wszystko.
O, a co my tu mamy?
Nie, tam nic nie ma!
Fajny stojak, wezmę go, łap złoto.
Okej, okay, dobra, powiem ci, że to jest parę paseczków jednak jest stone. Okej, właśnie tam była moja zbrojka deksowa, więc całe szczęście, że mam na sobie, jak jest całe szczęście, ponieważ byłoby strasznie, więc teraz gościu, zaraz robisz to, ale to moje krosna, halo. Stary, to jest mój lum. Halo!
Nie, ja teraz go dotykam.
Ale dotykanie kosztuje, stary, przecież to jest, wiesz...
Łap.
Ziomeczki, nie powiedzieć, to właśnie chodzi, ale naprawdę, przecież w tym odcinku zdobyłem w ogóle tyle siana, że to jest nierealne, serio. Chyba Agentix właśnie, właśnie jakoś był, był w kopalni al, albo coś w tym stylu, naprawdę, przecież to jest taki fart, więc teraz tak jakoś właśnie się leci na, na dół, więc serio, subujcie kanał, jest to bardzo ważne, chore nowe odcinki z nowych przygód codziennie, więc teraz ty gościu, mamy właśnie już ta agenta mięska, więc sobie właśnie wszystko odbierzemy, dobra, i będzie teraz właśnie wszystko dla Agentixa ogarnięte idealnie, dobra, więc panie Agentixie, Agentix, łap swoje jedzonko, Agentix, łap swoje jedzonko, więc teraz cyk, proszę bardzo, okej, masz go dużo, łap go dużo.
O, jedzonko, jedzonko, dobra, ja, ja teraz chcę się wyspać, więc łap.
Ale, ale, no to śpi. Ale śpi, ale Abra jest teraz na serwerze i Baba stary, to nie ma takiej w ogóle możliwości, wiesz?
Hmm.
Są teraz na, na serwerze chłopaki Agentix, nie rozumiesz tego? Ale...
Hmm.
Wiecie co? To ja teraz właśnie po prostu stąd wyjdę, poczekamy sobie, że Agentix wstanie, a w tym właśnie jak w tym czasie pomyślimy sobie w ogóle, dlaczego Agentix przez cały dzień właściwie mi daje pieniądze. No okej, spoczko, rozumiem, że jest bardzo leniwy jak zwykle, no powiem tak, on był taki zawsze leniwy, okej, ale żeby iść do kopalni specjalnie, aby sobie zdobyć złoto, żeby przez cały dzień mu usługiwać, nie mam pojęcia ziemeczki po co, ale powiem tak, no spoczko, to jest dla mojego portfela oczywiście korzystne, więc mi to właśnie pasuje, jeszcze dają w ogóle o połowę mięska mniej, więc dlatego właśnie tutaj z niego praktycznie nie garną, więc teraz tyk i teraz tyk, okej, i zobaczymy, czy już kolega wstał, czy jeszcze sobie jakoś, nie wiem, śpi, czy coś w tym stylu, czy on jeszcze śpi. Halo! To jest powoli, powiem, że tak lekko już irytujące. Czemu on kurde w końcu z tobą nie wstanie? No halo gościu, halo! Czemu on tutaj nie wstanie? Nie mam pojęcia.
Ej, czemu mnie budzisz?
Siema! Siema stary!
Czemu mnie budzisz? Jakim prawem?
No wyspałeś się już, przecież wyspałeś się już, stary. Czy nie?
Dobra, wychodzę stąd.
Ale to nie jest wyjście, halo, to nie jest wyjście! To jest stary prywatny tarasik, Agentix, rozumiesz tego?
Ała, jeszcze sobie kostki połamałem, to twoja wina.
No widzisz, masz laga stary, to masz też kotkę połamaną, no i przykro mi bardzo. W ogóle wiesz co? Jestem zwolennikiem tego, bo teraz wejść do środka, ponieważ to mogą być creepery, wiesz, więc chodź Agentix, lecimy. I powiedz.
Creepery w twoim domku? Jasne, ja jestem jako pierwszy tutaj do ich wysadzenia.
Dobra stary, powiedz mi, czego byś tutaj właśnie chciał, co? Czego byś stary chciał, co? Uwaga, tutaj byś...
<laughs> Wbij do niego i walcz z nim na Ty bijesz go mięsem, a on niech cie, ciebie bije normalnie.
Nie będę go bił, bo to mój pupil, okej? No, Bob, Bob.
Dobra, a spróbuj go pogłaskać.
Pogłaskać? Ale raz, tak? Raz tylko.
Nie, kilka razy.
Raz. Okej, dwa, trzy, to jest kilka, spoko, wystarczy, dobra.
<laughs> Gryzie cię, jak go głaszczesz.
No, on...
A patrz, patrz, ja. Cyk i, i nic nie robi.
No nie bij go! Halo, halo!
<laughs> Jak ciebie zwierzęta nienawidzą.
No, chodź Agentix, chodź, lecimy.
<laughs>
Wiesz co, wyjdź stąd, nie mam pojęcia, dlaczego ty właściwie jesteś, powiem ci, że no najchętniej by cię stąd, stąd już w ogóle wygonił, ale skoro wiesz, płacisz, to okej, no żeby nie było, okej? Masz swoje jedzonko.
O, masz prywatny basen?
To nie jest basen, byczku, to jest mój taki kanał, gdzie sobie wpływam łódką normalnie i tam jak czekaj, tylko wiesz to ogarnę łódkę i, i ci to pokażę, żeby nie było, więc teraz tak Agentix na luziku, więc teraz właśnie było drewienko, więc teraz tak.
Uuu. A co my tu mamy?
A gdzie niby?
Hmm.
Gdzie niby Agentix?
O tutaj.
Zaraz ci powiem. Teraz tak i teraz sekunda, dobra. Gdzie kolego? Gdzie jesteś, co? Halo? Co?
Okej, czyli tu nic nie masz niby. Ja wiem, że tu coś masz.
Tu nic nie ma. Ale tu nic nie ma.
Ja wiem, że tu coś masz.
Tu nic nie ma!
Przekop ten pokój.
No dobrze, okej. Jaki pokój w ogóle? Tu nie masz tego pokoiku.
Tutaj, tutaj masz mi pokazać, gdzie jest twoja baza.
No dobrze. To jedna baza? Nie ma żadnej bazy, byczku.
Tak, jak żadnej nie znajdziesz, to nie dostaniesz jeszcze jednego golda.
Nie ma. Eee, czyli musi być jakaś inna baza?
Tak, musi być, bo wiem, że masz.
Eee, tu nic nie ma, okej. Zacznijmy od tego, że tutaj nic nie ma.
Okej, dobra, gdzie jest twoja tajna baza?
Ale to jest, wiesz, taka, powiem ci, że cenna informacja jednak, która jest naprawdę, powiem ci, że normalnie taka, wiesz, mega kosztowna, nie? Normalnie to ja bym...
No i co z tego? Ja chcę wiedzieć, gdzie ta tajna baza jest.
Normalnie bym żądał z pół staka golda z taką informację, nie? Więc no, no nie wiem, więc powiem ci, że no, chyba mam taką, wiesz, lekko niepamięć, wiesz?
Aha, czyli, czyli nie chcesz mi powiedzieć?
Nie, po prostu za sztabkę za to mam taką lekko niepamięć, wiesz, naprawdę, nie mam pojęcia dlaczego. Okej, dobrze, zapraszam, Agentix, zapraszam. Czekaj, tylko teraz gdzie to było? Nie mam pojęcia, pojęcia, gdzie to było, nie mam zielonego pojęcia, ale okej, dobra, pokażę ci.
No.
Zobacz. Proszę.
O!
Wbijaj sobie.
O!
Znaczy to nie jest taka, no niby jakaś tam baza, ale jednak jest fajne. Ej, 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 oddaj itemy!
Biorę to za trzy golda.
Nie, bierz tego golda i to oddaj, naprawdę, oddawaj moje itemy.
Ej!
Ja sobie nie życzę, oddaj to w tym momencie. Pieniądze nie dają wszystkiego, Agentix, serio.
Pieniądze szczęścia nie dają, tak?
<laughs> Dobry żart, nie? Okej, więc teraz cyk, teraz cyk, dobra. Okej, to wychodzimy. No i nie wiem, po co ci była ta, ta informacja, ale spoko, więc teraz cyk, teraz cyk, okej, wychodzimy.
Nie, zawsze łatwiej okraść kogoś na przykład.
A jak to określić? No, tu, tu już nic nie masz.
Nic, nieważne.
No ale... Agentix, co dalej teraz, to niby, no bo... Okej, już mi dałeś to zrobić.
Dobra, wiesz co? Yy, o, mam pomysł.
No?
Znajdź mi tą głupią muchę.
Jaką muchę?
No wiesz, te twoje takie głupie muchy, co tu latają.
Ale muchy teraz stare śpią, bo jest noc, nie rozumiesz?
<laughs> Jak to?
Teraz właśnie są wszyscy na, na serwerze.
Wstawaj, wstawaj.
Nie! Nie bij! Nie bij, bo zniszczysz im stary całą! Muchowisko nie zniszczysz, stary, nie ma takiej w ogóle opcji, nie niszcz tego.
Mu... Jak to zniszczy im muchowisko?
Bo zniszczysz im muchowisko.
Mucho, mucho, wstań.
<laughs> Nie, jesteś głupi. Dobra.
Rytuał, poczekaj.
Czego stary, powiedz mi, czego byś chciał, co? A może chciałbyś kupić skórę, chłopie!
Skórę?
Na książki, na enchanting by było.
Z aligatora taką?
Taką, powiem ci, że no z krówki belgijskiej, mam tutaj właśnie na sprzedaż dwadzieścia sztuk, wiesz to?
Eee, to nie, no z krowy, co ja będę w skórze ze skrowy chodził?
Nie?
Jak ktoś mnie cię zapyta, z czego masz kurtkę, to co? Powiem mu, że ze skóry z krowy? No nie.
Z belgijskiej, z belgijskiej, wiesz o co chodzi, nie?
Ja, ja... Ale belgijska krowa, a nie aligator amerykański, no.
Dobra, stary. Powiedz mi, stary, czego byś chciał jeszcze, co? Powiedz mi, czego to właśnie by, byś chciał jeszcze, co? O, ja z nimi nie walczę! Ja z nimi nie walczę!
Właśnie, że walczysz, łap złoto.
Nie walczę! <laughs> I w sumie to, w sumie to okej, dobra, niech ci będzie, no niech ci będzie, dobra, ale, ale wszystkie to właśnie wyjaśnić, wszystkie? Ich tu jest teraz zbyt dużo.
Wszystkie.
No dobra, powiem ci, że no spoko, mi to pasuje.
Ale walczysz z kotleta, co ty? Myślisz, że tak łatwo?
Jak masz kotleta? Co ty gadasz? To jest nawet creeper, halo! Nie! Nie, on mi, on, on mi zbrojkę zniszczył, to jest nawet, powiem ci, że nieopłacalne.
<laughs> Lol. Głupi creeper.
No, no, ale, ale, ok, dobra.
<laughs>
Agentix, ja mogę wyjąć miecz?
Jak będziesz mieć pół H P, możesz się ratować.
Ale ja mam całe, całe obecnie życie, więc to jest takie trochę, powiem ci, że bez sensu. O! To jest pomysł! Mam plan! Mam plan! O! O!
Co ty robisz?
Uda udało się, zamknąłem je, uwięziłem je. Już, jest, już to nie jest taka, taka walka potrzebna, widzisz? Jest spoko nawet, nie?
Dobra, za słaby jesteś. Patrz, jak to się robi prawdziwym kotletem.
Ale to nie jest kotlet. Ale agent, ale...
Ty się nie znasz po prostu.
Ale...
Uznajmy, ty się nie znasz. Patrz.
Ale ty, Agentix, się nie znasz. Halo, przecież to jest... To jest miecz normalnie, o co ci chodzi, Agentix? O co ci chodzi?
Ty, ty... Patrzcie, jaki to jest amator. On, on nie odróżnia kotleta od miecza. Patrz, patrz, patrz.
E, no co?
Ty, ty to nazywasz niby jakimś mieczem. <laughs>
No, to nie jest miecz, przecież sami tym kazałeś się bić. Halo, agent, o co ci chodzi?
No ale przecież to jest kotlet.
Ale sami kazałeś się bić kotletem, chłopie!
Patrz. No, ale poczekaj, mówisz, że ja biję ich mieczem, a patrz, mogę sobie zjeść ten mój miecz. Czy miecz się da zjeść w Minecrafcie? No nie da.
No nie da się, więc no powiem ci, że nie wiem, o co ci chodzi.
A więc no biję ich kotletem w takim razie.
Oj, Agentix, powiem ci, że nie mam w ogóle pojęcia, o co ci chodzi, ale okej, płacisz, stary, jest wszystko spoko, tylko powiem ci, że szkoda, że bo sobie dziur nie naprawiasz, wiesz?
Prawda?
Szkoda wielka.
Oj, też tak sądzę. Też tak sądzę, że...
Więc weź to, stary, może teraz napraw, to weź to teraz napraw.
Nie, ja nic nie naprawiam. Up złoto.
Ale mówię, przecież to jest obowiązek. O, no chyba, że tak, kolego, no chyba, że tak. Powiem ci, że no w tym odcinku zrobiłem w ogóle więcej niż przez, niż przez swój cały półgodzinny odcinek z kopania, wiesz, więc nawet dla mnie spoko, okej? Więc teraz cyk, teraz cyk, okej, raz, dwa, okej, trzy, udało się, Picobello. Co byś, kolego, powiedz mi, chciał? Co byś chciał jeszcze? Co? Śmiało, wal.
<laughs> Wiesz co?
No. Mhm.
Mam pomysł.
No słucham, słucham cię, kolego.
Pójdź do tego... Może nie. Hmm.
No co?
Hmm.
Śmiało, mów, a ja cię wysłucham, agent.
Tak, tak żeby się trochę może ponudził, żeby się tak zmęczył, ale czym ty byś się zmęczył?
Na przykład, no, ee,
Mam pomysł, mam pomysł. Widzisz, widzisz tą swoją farmę?
moją farmę, którą farmę? Tą swoją.
No tą drewna, co nie?
Tak, swoją drewna farmę.
No, to poczekaj. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście.
O co ci chodzi? O co mu chodzi? Nie mam pojęcia, ziomeczki, ale spoko. Dobra. Agent.
Mniej więcej piętnaście sekund. Okej. To proszę cię, zrób tutaj takie powiedzmy Hmm.
Mhm. Tak jest.
Niech będzie pięć kółek. Nie możesz używać spacji.
Pięć? Co? Nie!
<laughs>
Okej, ale no... Ale to jest głupie! Halo! Gdzie jest logika? Czemu ty wydajesz tyle pieniędzy?
Lol, lol, on biega, patrz, on biega.
Czemu ty nie oszczędzasz? No, jak to mam nie używać spacji? Jak tu mam... Jak tu mam nie używać spacji? Okej. Dobra, spokojnie, poradzę sobie, okej, poradzę sobie. Tylko potrzebuję drewna. Gdzie jest drewno? Okej, okej, bez spacji sobie poradzę, okej. Dobra, czekaj sekundkę, mam pomysł, powiem ci tak, mam plan, ale potrzebuję drewienka szybko.
A wiesz, że tutaj już nie wrócisz? Nie.
Wrócę.
<laughs>
Spokojnie, Agentix, mam plan. Bez spacji te kółka pokonam, okej? Dobra.
Kurde.
Będzie ciężko, ale sobie poradzę, więc teraz tak, teraz tak. Okej, potrzebuję tylko teraz tego troszkę więcej jednak, bo to mnie starczy. W ogóle nie bij mnie, nie bij mnie.
<laughs>
Płytki <laughs> może pomogą, okej, naprawdę. Jesteś bezczelny, Agentix, bezczelność.
No jak pić cię szkoda.
No, szkoda, więc teraz ty, gościu, spokojnie zobacz.
Dobra, dajesz, dajesz, biegaj, biegaj.
To było jedno kółeczko, to było właśnie jedno kółeczko, nie?
Pokaż, jakim sportowcem jesteś. Ja, to jest twoje powołanie.
Jestem super sportowcem, jestem super sportowcem, okej, dobra, udało się, lifehack, gościu, więc spoko, lecimy z drugim kółeczkiem, powiem ci, że jesteś bardzo głupi, okej, weź sobie jakieś pieniądze teraz lepiej odłóż, okej, bo zaraz będzie taka sytuacja, że po prostu ci się skończą, wiesz, więc no, tak troszkę myślisz źle, wiesz.
Mm, nie, ty myślisz, że ty ze złego założenia wychodzisz.
Okej, ej! Ej, <laughs> zniszczyłeś mi płytkę, okej, to było kółko drugie, więc polecimy sobie właśnie tutaj jakoś z kolei do Agentix, nie starczy na... Nie, minę wszystkie kółka, nie, nie starczy płyt Agentix.
<laughs>
To jest trzecie, tak? To jest, to jest, to jest kółko trzecie, jeśli się właśnie nie mylę, więc wszystko nas właśnie kiedyś idzie, tak, to jest właśnie trójeczka, dobra, więc chyba starczy nawet idealnie, dobra, więc czwóreczkę właśnie sobie już szybko, szybko wbiję, żeby nie było, no powiem ci, że no, idzie mi dobrze, okej, idzie mi tutaj nawet dobrze, więc da się to właśnie jakoś z czwartym kółkiem, powiem ci, że nie mam pojęcia po co, ale spoko, Agentix, spoko.
Chyba tak. <laughs> Bo mogę sobie popatrzeć, jak ktoś biega, a ja nie muszę.
Każdy wydaje swoje pieniądze na co chce, okej, a mogę chociaż jeść?
Nie. <laughs> Jak to, będziesz je- jadł na W F-ie?
Jak to nie mogę jeść? Ale... No, ale...
A uwagę chcesz do dzienniczka?
Ale... No w sumie to nie jest wpływ, ale okej, dobra.
Chcesz uwagę do dzienniczka, czy nie?
Kończę kółko, okej? Kończę ostatnie kółko, nie mając pół płytki, Agentix, rozumiesz to? Kończę to kółko, skończę, mi się uda. Okej, uda mi się, rozumiesz to?
<laughs> Nie uda się.
Uda się.
Nie. <laughs> Ja wiem, że nie.
<laughs> Nie! Ja! Ja!
Nie!
Udało się, juchu, jestem zwycięzcą! Dziękuję bardzo, Agentix, dziękuję bardzo. No powiem ci, że no, to było głupie. Dobra, powiem ci teraz tak, czas właśnie najwyższy stary, na twoje ostatnie żetonko, okej?
Dobra.
Ostatnie.
Masz tu teraz grosza. I możesz zjeść ten chlebek zamiast mnie, a ja spadam.
Ale ja nie chcę stary grosza, czekaj, ja tego nie potrzebuję.
Narka.
Nie potrzebuję grosza. Ziomeczki, powiem wam, że no, okej, spoko, więc teraz wiecie co, po, wiecie co, po kolei, wpierw właśnie jakoś teraz do jeszcze wbijmy skrytki szybko, zaraz właśnie jakoś teraz, żeby nie było, odłóżmy, ponieważ to jest dość cenny materiał, więc teraz ty gościu, sobie właśnie jakoś tutaj do stanie skrytki odłożymy, teraz sobie jeszcze te, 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 te teraz jakoś wyrzucę, powiem wam teraz tak, nie mam pojęcia, okej, nie mam pojęcia w ogóle, dlaczego Agentix do mnie wbił i przedstawił w ogóle odcinek, chciał, żebym mu takiego, powiem teraz tak, jak właśnie znam Agentixa, on jakoś tam manga przekreślenie jest, więc, więc właśnie jak dla mnie, wydał chyba połowę swojego całego e, złota, tylko po to, aby, aby, aby poczuć się jakoś fajnie, nie mam pojęcia, więc poczułem tak, spoko, jak dla mnie jestem korzystny, więc teraz wiecie co, zacząłem jakoś Właśnie, właśnie szybko polecimy i moje krówki rozmnożymy, więc teraz tak i teraz tak, okej, gościu, lecimy sobie właśnie teraz z tym koksem, ponieważ no obecnie jest ich właśnie coraz mniej, więc teraz ty gościu, no ponieważ Agentix serio chciał tego mięska dużo, ale chociaż przynajmniej sobie wziął tego połowę, więc teraz ty gościu, ty cyk, spoczko, właśnie wam krówki bardzo dziękuję, a my lecimy właśnie koksem teraz do mojego domku, ponieważ powiem tak, to było ogólnie mega dziwne, ale okej, spoczko, każdy swoje pieniądze wydaje na co chce, no i Agentix wie moje skryty właśnie kosztuje mega już nie przyda, więc trudno, więc teraz ty gościu, więc właśnie moi kochani, w tym momencie subskrybujcie kanał, bo jest to bardzo ważne, chore epickie odcinki z nowej serii codziennie, więc subskrybujcie, dzwoneczkujcie, bo jest to bardzo ważne, a chyba każdy wie, jak ode mnie otrzymać serduszko, bo właśnie o tym mówiłem na, na początku filmu, więc subskrybujcie i to właśnie, nie wiem czy wiecie, ale mam swój drugi kanał, nazywa się Elvisoo Games i właśnie na nim macie moje codzienne przepiski, odcinki również z tej serii, więc właśnie go bardzo polecam, macie też właśnie link, link do góry w karcie i tam w opisie, więc, więc właśnie tutaj obydwa kanały subujcie i właśnie jeszcze właśnie na Instagramku followujcie, bo jest to też bardzo ważne, chore epickie zdjęcia, relacje, ogólnie właśnie wam go też bardzo polecam, ponieważ tam są serio akcje, obecnie to tak, że właśnie jak mnie na Instagramku followujecie, to jest i wbija na wasze konto i wam normalnie lajkuje zdjęcia, no powiem tak, no like od Elvisa to jest też paniek, okej? To jest pan gość, gość, więc właśnie wam to polecam. No i co? W tym odcinku był nawet spoczko, więc właśnie widzimy się jutro, ponieważ są one codziennie, więc wbijam właśnie dla was ogromne pozdro, siemaneczko, eleczko i na koniec powiem tak, jak zwykle, ogromne, serdeczne, przeogromne, przepotężne yo! I widzimy się na odcinku jutro, pozderki!